Czy Filipson znowu umrze jako pierwszy? To jest pytanie.
Nie wydaje mi się, ja chyba umrę.
Ale, ale, ale mam teraz y, tego laga, bo ja na tych go-kartach byłem, mnie tak ręce napieprzają.
Nie, mnie mózg napieprza, ja tu myślę.
Ale Grzesiu, ty nie masz mózgu.
Wow! Za dużo kroków, za dużo kroków widzę obok siebie i mnie to martwi bardzo.
Co? What the fuck?
Jest! Grzesiu umarł! Święto.
O kur... Tak.
Eee, Filip, ty śmieciu jeden.
Ktoś jest, ktoś jest gazowany.
To jest Filip. Fi- Filip ma Auschwitz robione.
Ale ja nie widzę, gdzie on jest.
No jak to gdzie?
Filip?
Skaczesz na niego, Filip, skacz na niego.
Nie!
Zniszcz tego bouncera. Oh my god, oh my god.
Ale czy... Jak wszyscy zginęli już?
No, przecież się biliśmy ciągle.
No i...
Mm.
Nie, co? <laughs>
No tak.
Podoba mi się, że ja przyszedłem dopiero...
Ja myślałem, że jeszcze został Filip i Janek.
No.
Um, co ja miałem ci powiedzieć? Zapomniałem.
To nie pij tyle.
Wszyscy są na jednym budynku?
Pobawię się potem. Dobra, jednak nie, jednak nie, to był głupi pomysł.
Dobrze.
Aha, tu jedna broń.
Kurde!
Dzięki, wszy, dziękuję, dziękuję grze, że wszyscy się zrespili w jednym domku i nie ma broni.
Boże, no możesz przestać.
Czemu ktoś buduje znowu Tilted Towers?
No ja buduję Tilted Towers, ja lubię Tilted.
O, ty jesteś.
No który to taki mądry?
Nie wiem. Ja nie wiem, jakim cudem żyje jeszcze cztery osoby.
A ty nie żyjesz?
Ja żyję. Ja szukam, ja szukam broni, stary.
Ja, ja, ja umarłem.
Ja nie, ja nie mogłem znaleźć innych broni niż tych, które były na spawnie. No wszyscy się zrespili w jednym miejscu.
Co, kto to jest? Kto to jest? Dobra, to jest Filip.
No nie. Dobra.
No nie! To jest koniec.
Poświęcę. Dobra, poświęcę swoje zdrowie.
To jest koniec.
Dobra.
To jest koniec, nie? To jest koniec.
Aha, Janek w ogóle tu... Aha, Filip nie żyje. Co?
Ja nie.
Filip nie żyje?
No dawaj go, on maloła!
Nie! Jest! Nie, on tu jest.
No ja miałem dziesięć H P. Ale obiłem, ale obiłem, obiłem wafla, więc jest git.
Janek potem Desperodosie balonem. Nie, ty obyłeś właśnie Filipa. Bo ja, <laughs> bo ja umarłem od niego. <laughs>
No.
dwieście, dwieście, sto.
Podobni do siebie jesteście, to samo imię. Filip, Filip.
<laughs> I to wszystko, co nas łączy.
<laughs> Znaczy was jeszcze łączy w, yy...
Nie zgadzamy się, prawda?
Usłyszałem żart, ale jak usłyszałem... Jak usłyszałem Leon reference, to... Płakała.
Nie, co nam...
Kto, kto używa odwracacie burzy?
Właśnie widzę to. Nie wiem kto.
No ja użyłem specjalnie, żeby go
A.
Aha.
zdenerwować.
Aha, a dobra, zdenerwował się.
O, który to tutaj napierdziela tym kataną, bo to nie ja tym razem. Czyżby Leon...
Już myślałem właśnie, że to Janek.
Leon chłopie się zrespił.
Nie, to jest, to, to Grzesiu jest.
O! Nie, ja nie.
Nie, to ja.
Aha, bo Filip żyje.
A, no czyli jak jeden, jak jednego, czyli jak jeden gej nie gra i nie używa, to drugi gej przychodzi i jej używa.
Ale Grześ chłopie nie umie się ruszać z tymi odwróconymi kotami.
No widać, że oni do Sikoraka razem chodzą.
Ej, ale wiecie, że ja tego nie potrafię. I ja nie potrafię z tego
No i co z tego?
No nie, no...
korzystać. Nie umieram zawsze.
Ja miałem tak chujową broń.
No już idę się...
Yy...
Umie się kampić, jeszcze mówi, że nie
Nie wiem,
Nie mam stary.
się kampi.
chyba nie znam.
Nie znasz, dobra.
Ale Leon jutro wyjeżdża z rana.
No i tak jest pizdeczką, bo mógłby zagrać, a nie gra.
No. Brat ucieka, brat ucieka przed nami, brat ucieka od odpowiedzialności. My go, my go znajdziemy, Janek, my go znajdziemy, my, my go dojedziemy.
Co się dzieje?
Czemu ty mi nie możesz damage'a zadać? O to chodzi.
Nie chciałem, chłopie, nie mogłem trafić.
Który to taki mądry? O, ty śmieciu jeden.
Co to jest za gówno pompa?
Jak ty?
<laughs>
A ty fajną pompę miałeś,
Bo nie umiem w niej grać.
Mm. Czy właśnie jak ten ru...
To jeszcze żyje. Nie to matki, bo żyją podobno trzy osoby, a słyszę tylko jeden kroki na tej mapie, nie?
No Grzesiu Janek.
Nie. Obydwie osoby mają takiego loła, nie?
Nie! Nie!
Nie.
Chodź.
A, a.
Nie, nie mam tam.
Ja nie wiem, co się dzieje w lecie.
Nie.
Aha.
Uuu, Sigma! Proszę pana, teraz jest Tusk, teraz jest Tusk, tak?
Równe uprawnienia.
A w Deutschlandzie piją od szesnastego roku życia. Jak jest Niemiec, to powinny być niemieckie prawa.
Tak. Dokładnie.
Równe uprawnienia.
Nauczy, nauczyciele, nauczyciele łamią prawa, prawa dziecka, nie pozwalają rozwijać się.
O kurde, Janek. Ja się boję, chłopie, jest spalony.
To.
Janek.
Wy na to, żeby się Anglicy nie robią.
No nie, no Wafel, ty jesteś takim śmieciem.
<laughs> No dobra, no dobra, to już nie muszę myśleć.
On dosłownie, on najpierw z P M A, później z Tacticala, no to jest bez, bez, nie, nie, nie fair.
Ktoś jeździ, martwię się, że ktoś jeździ ten.
Nie no, chłopie, no co ty robisz? Jesteś niepoważny.
Ale tego karty takie fajne były, kurde.
Co to leci? Co to leci?
Za tydzień znów jadę.
Co się dzieje?
No są na pełnym, na pełnym gazie.
Co się dzieje?
Tu ktoś leci, nie, ja się zabiję.
Dobrze, na skrzydłach i się wpierdol w niego. Filipa! Filip! Nie, no co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Nie umiem z nich robić, stary, nie grałem w tym sezonie w ogóle.
Za dwu...
Jezu, ty jesteś takim śmieciem. Nie, no nie, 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 nie.
Nigdy z nich nie korzystałem.
Po prostu załamałem się teraz. Wojtek, weź te skrzydła, wbij się tam do góry, wciulnij się w niego.
Czekaj, czekaj, czekaj. Spokojnie. Spokojnie. A kto to żyje?
Wafel, waf... A nie, to był Grzesiu, to był Grzesiu.
Ja jeszcze żyję.
Właśnie nie wiedziałem, bo za słabo jak na Wafla grał.
Ale wy musicie skiny pozmieniać, bo nie, nie wiadomo kto jest kto.
No to to polega.
Ja nie wiem, co się dzieje w tej grze.
Jest, są dwadzieścia cztery, są dwadzieścia cztery, nie, jak to było, jak on to powiedział?
Wafel.
U R A Q T i później powiedział, że można dostać ten D later. Taki tekścior.
Są, jest nieskończoność liczb, jest nieskończona liczba grup H I V a. Leon posiada je wszystkie.
Jego mama posiada je wszystkie, Leonowi je wstrzykuje co noc.
No po prostu jest wyskilowany, on po prostu ma wylewelowany, nie?
<laughs> Brat osiągnął maksymalny poziom H I V. Brat przeszedł H I V a.
On, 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 on nie przeszedł H I V-a, on jest H I V-em.
<laughs> H I V to
On,
Stary, jak...
on.
on już przeszedł taką mutację, że on już po prostu się nią stał.
Jak pokonasz, wiesz, pierwsze stadium raka, to potem jest kolejny, nie?
Brat jest rakiem, nie?
Aha. A.
Uuuu, bombokla!
Dosłownie Grzesiu mi go zajął, bo miałem go na celowniku.
O, dosłownie nie wiem, czy tobie, czy, czy Jankowi.
Filip! Przestań! Przestań, Filip! Ty geju!
Ale gdzie jest Filip? Co się stało?
No Boże, to jest tak, taki pedał. On specjalnie siedzi cicho, żeby później wlecieć, jak ja się biję z Grzesiem.
Ale stary, dosłownie nie wyszedłem z mojego domku jeszcze w tej grze i zginęły, zginęli prawie wszyscy, nie?
Dobra, dobra, no bo ty się kampisz, chłopie!
No wiem!
No.
No.
Ukradłeś mi go chyba, Wojtek.
Wiem!
Ja dopiero po piątym maja mogę.
Co może po piątym maja?
Leon. Grać, bo wiesz.
Dobra, ale Leona nikt nie lubi.
L?
Dęk i...
Znaczy, co?
No w sumie racja.
<laughs> Zostaw!
Pamiętam, jak patrzyliśmy na flight radarze, czy się Leon już rozbił.
<laughs> Tak. Sprawdzany był flight radar, czy Leon się nie rozbił. Wszyscy mieli takie...
Jak, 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 jak leciał, jak, le, jak leciał nad otwartym morzu, to kibicowaliśmy, żeby zniknął z radaru i żeby nikt ich nie znalazł.
Tak, tak!
Albo nad tym, nad wulkanem, nad wulkanem wtedy.
A wtedy...
Na wulkan.
Tak, chłopie, była erupcja wulkanu, po co za oni lecieli.
<laughs> Wafel, wafel czy tata. Obecne wy wydarzenia. Erupcja wulkanu.
Tak. Możliwe zagrożenie, erupcja wulkanu.
Na zdrowie.
O, jaka sigma.
Ja potem kończę.
Aha.
A, no fajnie, no le...
A będziesz na tym Gartiku potem, jeżeli będzie.
Eee, zobaczycie.
Tak, jeżeli ty to w ogóle przeczytasz, a nie będzie ci trzeba oznaczać piętnaście razy, żebyś przeczytał wiadomość.
No, zaraz zejdę.
To jest pode mną w tej, w tym dużym domku.
Moja mama.
Nie masz psychy tu wejść.
Nie ja.
Zostaw mnie kimkolwiek jesteś, naprawdę.
Ktoś siedzi tu w domku.
Wietnam, motherfucker! Przeładowanie.
Masturbacja, penetracja.
Ratatatata, ratatata, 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 ratatata.
Ktoś rzucił burzę. Słyszałem burzę.
Dobra, nie, jest, jest nie fair.
What the fuck? Kogoś słyszałem, boję się.
No ja też kogoś słyszę cały czas.
Dobrze, że nie słychać jednej osoby. Leon Schubert.
<laughs> Krytyka ze strony władzy.
No, tymczasem e, podsłuchiwanie e, sa, e, tego
Fana ekstra, ekstraklasy największego.
O wow. Co to?
Sasina. Tymczasem pluska w dupsku Sasina.
Jeszcze cztery osoby żyją? Ja słyszę jedne kroki.
O shit, Janek.
O kurde.
Jesteś takim szczurem.
Który to taki mądry? Który?
Nie wiem.
To ten gnój Filip Mruk. Wiedziałem, że to on.
<laughs> Ten gnój.
Proszę państwa, yy, proszę państwa, wszystkie dane.
O, shit.
Grzesiu. Nie, bo ty...
Ta kobieta była karana.
Nie, nie.
Jest! Nie, ktoś rzucił burzę, nie, nie mogę. Ktoś dostał. Ktoś dostał, ale ja muszę... Ja, ja muszę się gdzieś zaszyć na tyle.
A Janek!
Czemu ja zawsze spadam?
Co? Jak?
Co jest?
Jak?
Co jest?
Jak?
Janek, co ty zrobiłeś?
No dosłownie strzeliłem granat odbijający i jak wybuchł mi pod nogami, to nie zadziałał.
No bo strzeliłeś go trzy sekundy przed tym, jak zacząłeś spadać.
No ale ja byłem przy nim, jak on spadł.
Byłeś tak trochę jednak na...
No dobra, ty się przestań mądrzyć. Nie bądź taki do przodu, bo cię z tyłu zabraknie.
<laughs> Z tyłu zabraknie.
Brat pocisnął...
No, Filipa już brakło.
E, brat pocisnął jak wujek na kiblu.
Po piętnastej kończę, po piętnastej rundzie.
Zuzia nie chce grać, bo Janek gra.
W
Ej, bez
Nie, no, Filip,
piętnastej rundzie.
kitu!
Miałem, miałem kończyć, miałem kończyć po
Filip, Filip, bądźmy, bądźmy szczerzy ze sobą, nie skończysz. Więc graj z nami, będzie fajna atmosfera, yy,
Zakład?
Zakład.
ucieszysz, fajna atmosfera, yy, może być.
Weź po prostu okłam matkę. Życie jest piękne, nie?
Trzy grosze w okresie.
Jest, co to jest, kurwa?
<laughs> Janek umarł.
Mm.
<laughs> To, to jest po prostu, jak, jak Janek umiera, to po prostu wi- wiadomo to po prostu. Co?
Oj, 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 oj.
Bo to Grześ jest takim śmieciem.
Wow.
O, to się stało.
Dlaczego każdy do mnie strzela przez nasz...
No, czemu nie?
Ale czemu nie?
O, shit!
Kurde!
Kobiety
Aha,
Przestań się
liść.
zostałem z Grzesiem.
kampić!
Tak?
Dosłownie nie wiem, gdzie jesteś nadal.
No.
Gdzie on jest? Dobrze, Janek.
To było bekanie, mordo.
Janek, dobrze Janek. Czy jest w ogóle jakaś inna opcja?
O! No!
Aha.
<laughs> Lecę. Pierwszy win.
A Filip?
Filipson nic.
Trochę przyzwyczajać do tej odwróconej tej.
Wojtek, pamiętasz wczoraj, jak graliśmy Escape S K S O?
No, Boże, jakby ta nie ostatnia część,
Co?
Ta ostatnia część, chłopie, jak ona by działała, to by, by, to byłoby...
to... Jakby ona była, jakby ona była trzy razy krótsza.
No, o, było fajne.
Chcę w to zagrać, chcę w to zagrać teraz.
Nie, nie chcę, stary, nie chcę,
Co?
Nie, to jest słabe, to jest nudne.
faktycznie.
Jak? To jest nie fair!
E, to ten, ten film powinien się nazywać Janek nie umie grać.
Grześ jest śmieciem.
Ja, Filip, a, Filip, pamiętasz, jak mówiłeś, że Janek się odpala?
No dobra, ale ja, ja i tak gram gorzej, bo...
Nie czuję, ja nie czuję tego kontrolera.
Nie, wiesz.
No właśnie, nie czujesz, nie czujesz wibracji kontrolera. No nie! Jezu, wyłącz, wyłącz aim assista.
Aha.
Ja, spa ja spadający wiele godzin, nie?
To jeszcze żyje.
Filip.
Ja.
Na Big Benie, tak.
Tak, aim assist, Filip, aim assist.
Filip, Filip, nie możesz, nie możesz tego wygrać, Filip. Weź się jakoś, nie wiem, kysnij czy coś.
No ty masz aim assista, chłopie, jakim cudem ty mnie trafiasz w ruchu, jak jestem? Ruchowy.
Normalnie, weź.
Celowanie, nie?
Czekaj, od, wyłączę odwróconą tą i ci pokażę.
Aha, nie mogę budować. Fajnie, nie mogę budować. Je jeszcze mi przeszedł przez ścianę, nie, ja nie mogę.
Dobrze ci tak.
Wyłączę odwrócone sterowanie i ci pokażę, chcesz?
Nie.
Za tydzień nikogo nie będzie.
No, ja mówię za dwa tygodnie, nie za tydzień.
Powiedziałeś za tydzień.
Mnie nie ma...
Za dwa tygodnie.
Mnie nie ma na pewno pierwszy...
Jezu. Dobra, nie, co to ma być?
Pierwszy, trzeci. Nie, pierwszy, piąty mnie nie ma.
Mnie nie ma drugi ósmy, mnie nie ma drugi ósmy.
To jak chcesz się za tydzień spotkać, skoro cię nie ma drugi ósmy?
Za dwa tygodnie! Boże, ile razy mam to powtarzać?
Aha, nie, stary, najpierw powiedziałeś, że za tydzień, a teraz mówisz, że za dwa. Nie, nie.
Powiedziałem za dwa tygodnie.
Nie, powiedział, że za dwa.
Najpierw, powie najpierw powiedział, że za dwa tygodnie, potem powiedział, że za tydzień, a teraz nagle mówisz, że za dwa.
Nie! Na odwrót. Dobra.
Dobra, ale i tak się pomylił, więc...
Dobra.
No przecież, no. Najlepiej zwrócić, zrzucić na mnie.
No, ktoś zaraz zginie.
No.
Ale się pomyliłeś.
Nie, ktoś zaraz nie zginie.
Dobra, Filip, ty tu jesteś jedyną osobą, która mi nie powinna mówić, jaki ja ten błędy robię.
Zostaw mnie. Kurde, no co to jest? Stop. Stop.
Aha, czemu Grzesia nie było?
Bo ogólnie zbagował mi się ekran.
Ale, ale mi laguje gra! Ale mi laguje gra! Co jest?
Zbagowało mi ekran, więc wyszedłem i dołączyłem ponownie.
Ale mi laguje gra.
Ja ogólnie umieram.
To żyje.
Co? Ja oraz, oraz Janek.
Tak?
Tak mi się wydaje, to... Że on chłopie bombardował jakiś... Ale i też mi laguje. Bomboklat.
Raz klat, pussy klat. Raz, three raz klat eggs.
O! Jakim cudem?
Nie wiem.
Ja miałem sto dziewięćdziesiąt H P! Aha.
No to jest nie fair! No to jest nie fair!
Dlaczego czarne plemniki są stałe?
Jakim cudem Wojtek ma siedem wygranych?
Teraz dopiero się skapnąłeś, że ty nie masz wygranej.
Nie, pokazuję, że mam wygrałem.
Aha.
Co? To jakiś
Nie, brat jest takim gównem.
Nie, on wygrał raz!
błąd. To jakiś błąd jest.
Nie, brat...
Nie, wygrał, wygrał raz, jak ciebie zabił.
Nie, brat jest...
No.
Brat jest, tak, brat jest takim gównem, że mu trzeba zwycięstwa naliczać, nie?
Nie, bo wygrał.
<laughs>
<laughs>
Wygrałem?
Wygrałeś raz, jak zabiłeś
No kurwa, brat nie
Nie, Filip, nie,
Wojtka.
pamięta, że wygrał.
Filip, jesteś zerem. Filip, jesteś
Jest
No wiem.
zerem.
mniej niż zero.
Ale ty mnie zostaw, chłopie!
Akurat mniej niż zero nie.
Tak mówi mama, mama Leona codziennie.
Chodź tu, chcę dotknąć twojego tyłka.
Aha.
Let me taste your pussy club.
I wanna touch you, pretty boy.
Nie wiem, do kogo strzelam, ale dobra.
Jakim cudem żyje pięć osób?
Przestań się.
Ja się dalej zastanawiam.
Dosłownie, mi, mi, mi się wydaje, że film ma jakieś flagi. Znaczy haki. Coś.
Jest coś takiego, jest coś takiego jak oszukiwanie.
Mam lagi.
Jest takie coś jak Filip, że Filip może kampić.
Pa.
Filip Mruk.
Używałem tego.
Jak coś zero.
Co za Janek, no way, Janek jeden H P?
Co kurwa?
O kurde, nie mam.
To jeszcze żyje!
Janek.
No wszyscy. Oprócz...
Oprócz mnie. Wszyscy oprócz mnie.
Co?
No co to jest?
O.
Jebany kurwa śmieć Filip Mruk. Bardzo ładnie, bardzo dobrze. Dobrze ci tak.
Ale Janek mnie zabił.
Ja... <laughs>
Co? Nie, no brat ma kurwa dwustrzałową, nie!
Tak ten, jak y, Miasto trzynaście w, w Half-Life'ie. Wiesz, tam będą pałkami dali.
Miasto trzynaście.
Jezu, co się dzieje z moim...
No jak ktoś nie grał w Half-Life'a, no to nie będzie wiedzieć, co to jest.
Co się dzieje z moim internetem?
Mam Half. Tak w sumie to mam Half-Life. Nie grałem jeszcze, ale mogę zagrać, tak.
No to zagraj, ra, ra, radzę.
Znaczy grałem trochę, fajnie było, ale gram teraz w Wiedźmina.
Uj. Brat gra w grę, która jest dosłownie z y, tym, książkami Andrzeja Sapkowskiego. On nie umie, nie umie czytać książek.
Nie. To jest, to jest Wojtek.
Jak Wojtek, jak ja cię trafiłem.
Aha. To jest, to jest chyba Wojtek Classic, nie?
Okej.
No to piwko skończone.
Staniesz?